Dlaczego bucket lista poprawi twoje życie i jak pokaże ci kierunek, którego tak po prawdzie zawsze potrzebowałeś i zawsze pragnąłeś. Ale dobra, po kolei. Czym jest w ogóle bucket lista? Bucket lista to po prostu z twoim spisem marzeń i celów w życiu, tego, gdzie zmierzasz, co chcesz osiągnąć i co po prostu ma się wydarzyć w twoim życiu, żebyś był szczęśliwy, spełniony, czy jakkolwiek to nazwać. No dobra, ale po co? Jak pomoże mi to w życiu? No to jest w sumie dość ważne pytanie, bo moim zdaniem naprawdę może pomóc. No przede wszystkim spisuje twoje marzenia i twoje cele, więc ty w sumie wiesz, do czego chcesz dążyć i no po prostu wiesz, gdzie chcesz iść, wiesz, co chcesz osiągnąć, a moim zdaniem to jest naprawdę duża wartość, bo większość osób po prostu nie wie, czego chce od życia. Jeśli ty już wiesz i masz to po prostu przed sobą na kartce, no to od razu spojrzysz, okej, to jestem w stanie już nawet zrobić w tym roku, nie? Na przykład polecieć gdzieś na wakacje, coś zobaczyć. Tak sobie pomyślisz, przeanalizujesz i zobaczysz, że to w sumie jest do ogarnięcia i to dość niedalekiej przyszłości. Więc od razu będziesz miał wyznaczony kierunek, po prostu co dalej. I po prostu jest niezwykła satysfakcja z wykreślania albo po prostu zaznaczania kolejnych spełnionych rzeczy na swojej bucket liście i wiem to po sobie, bo w sumie jakiś czas temu, chyba rok temu, jeśli mogę, no chyba będzie już to, będzie to rok. Napisałem sobie po prostu w notatkach w telefonie swoją bucket listę i jednym z podpunktów był tam autostop przez Europę. Widziałem to w wielu różnych filmikach na YouTubie, czy w różnych opowieściach od różnych ludzi w sumie, <laughs> tak się powtórzę, że takim podróż autostopem są super, bo ty w sumie nie wiesz, co cię czeka i bardzo wielu super ludzi można spotkać po drodze. I przez to, kiedy dostałem od mojego kumpla informację, że stary, jest coś takiego jak Autostop Race i w sumie dzisiaj są zapisy, czy chcesz jechać ze mną, nie? Ja miałem takie, kurwa, oczywiście, że <laughs> chcę jechać, nie? Więc nie minęły dosłownie 2 sekundy w mojej głowie, ja już wiedziałem, że tak, chcę to zrobić. Jest to coś, co zawsze chciałem zrobić. Pojechałem i było naprawdę super i naprawdę móc wykreślić to z listy to jest super uczucie, bo no, zrobiłeś coś, co zawsze chciałeś. Jest taka duma z siebie, no i czujesz, że to jest dobry kierunek, bo zrobiłeś to, co zawsze chciałeś, no i w tym kierunku chcesz iść w dalszym życiu, bo to jest naprawdę Po prostu cudowne uczucie. No. I co jeszcze da spisanie tych wszystkich marzeń? No, moim zdaniem, przynajmniej mnie osobiście, motywuje to do rozwoju, po prostu napędza w tym kierunku, żeby spełnić kiedyś te marzenia. Więc jeśli na przykład moim jednym z marzeń będzie, powiedzmy, nie wiem, zarabianie powyżej, nie wiem, 10-15 tysięcy, to będę miał bardziej taką otwartą głowę. No dobra, faktycznie to chcę, bo to robi mi to i to i to, więc będę miał jakby takie rozszerzone pole widzenia, żeby dążyć do tego i wyłapywać może takie więcej okazji, tak powiem. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry przykład, nie? Ale jeśli się po prostu pojawi okazja, to będzie mi łatwiej po nią sięgnąć, jeśli będę miał sprecyzowane, do czego chcę dążyć, nie? I po prostu ta świadomość tego, że niektóre z tych celów są jakby nie aż tak dalekie, albo trochę się postaram i jestem w stanie to osiągnąć, się wydaje, że to po prostu motywuje cię po prostu do dalszego działania. I według mnie również takie spisanie sobie tej bucket listy sprawi, że jesteś po prostu ciekawszym człowiekiem na co dzień. Bo ty nie jesteś taki zagubiony we mgle, tylko może nie za dobrze to zabrzmi, ale taki prostolinijny, że ty, okej, ja chcę zrobić to, chcę robić to, chcę zrobić to, więc ja muszę podjąć konkretne działania i mogę nawet stwierdzić, że wiem, kiedy to mi się wydarzy i jestem w stanie na przykład o tym opowiedzieć, o swoich marzeniach, albo jeśli ktoś ma podobne, to nawiązać, od razu złapać jakiś kontakt przez to i tak dalej. No i tak samo na przykład może być z potencjalnym partnerem lub partnerką. Jeśli ty wiesz, czego chcesz od życia, to jeśli ona też wie, to łatwiej wam będzie złapać takie połączenie i no szansę dążenia po prostu do tego samego, nie? Więc jeśli dla was to jest ważne, żeby mieć te same cele w życiu, to jeśli wy będziecie mieć to fajnie spisane i opisane, to będzie wam łatwiej złapać taki kontakt po prostu. I taka bucket lista, przynajmniej u mnie, również dodaje takich trochę większych nadziei jakby na następny dzień, że jestem w stanie się przybliżyć do tego, że faktycznie jeśli się bardziej postaram, to jestem w stanie spełnić te marzenia, albo jeśli sobie wszystko powoli po prostu przejrzę, co jak tam mam, to stwierdzę, że okej, tu mogę się podszkolić, albo mogę zacząć robić to. Na przykład dla mnie to było spojrzenie i stwierdzenie, że tak, no dobra, no ja zawsze chciałem robić kanał na YouTubie, nie? Tam od dzieciaka się to kiedyś robiło i była niesamowita zajawka, więc no dobra, no ten weekend mam trochę wolnego, to siadam siadam po prostu i to robię, nie? To jest w sumie właśnie ten moment, dlatego też to jest ten pierwszy film, bo taka bucket lista, no ja wam powiem, co było przed nią. Przed nią było coś takiego u mnie, że ja totalnie byłem zagubiony, w sensie nie wiedziałem, do czego dążę, co chcę robić. A kiedy jednego dnia po prostu wziąłem na poważnie to i usiadłem, żeby ją zrobić, to wiele rzeczy się wyklarowało i mimo, że nie żyję tym na co dzień, to przez to, że ja to dokładnie spisałem i miałem to przed oczami, to ja wiem, że na przykład i cały czas przychodzi mi to do głowy, na przykład właśnie ten autostop, że ten kanał na YouTubie chciałem, że zawsze chciałem pojechać do Japonii i ją zwiedzić wzdłuż i wszerz i zawsze mam to z tyłu głowy i no, wyczekuję dobrego momentu na to i <laughs> dobry moment i odłożenie trochę pieniędzy, bo jednak mimo może przeżycie nie jest tam aż takie drogie, to bilety trochę swoje kosztują. No i jest to coś takiego. No szczerze wam powiem, że trochę więcej sensu ma to życie, nie? Więc jeśli wy czujecie, że wasze życie nie ma sensu, że to wszystko, co robicie, nie ma sensu, to piszcie sobie taką listę. Bo może naprawdę wam to dużo wyklarować i może nawet niektóre rzeczy jesteście w stanie zrobić w tym miesiącu, bo to nie jest aż takie ciężkie. Macie odłożone pieniądze, a zawsze marzyliście o skoczeniu ze spadochronem. Jeśli spełnicie takie jedno marzenie, to zobaczycie, że okej, w sumie wszystko ma sens. Więc okej, postaram się trochę bardziej i na przykład w te wakacje polecę do Egiptu, bo zawsze chciałem zobaczyć piramidy. Albo moim marzeniem zawsze było posiadanie, nie wiem, kochającej partnerki. Może to nie jest takie proste, że to się zrobi od tak, jak pstryknięcie palców, ale będziemy takie, dobra, muszę się trochę bardziej przyłożyć, bo sama nie przyjdzie, nie? Więc trochę się może ogarnąć, częściej wychodzić tam, gdzie bywają inni ludzie, żeby kogoś móc poznać. Więc już słowem w sumie, żeby zakończenia tego filmu, zróbcie to. No, <laughs> nie chcę, żeby to brzmiało jak zróbcie to, bo trzeba. Taka dobra rada według mnie. Zróbcie to, bo sprecyzujecie swoje życie, swoje cele i marzenia, no a w sumie po to się żyje, żeby zrobić to, co zawsze chciało się zrobić. Więc jeśli będziecie wiedzieli, co to jest, to to życie będzie trochę przyjemniejsze i każdy poranek, wiedząc, że jesteście bliżej celu, również będzie przyjemniejszy.